Hej, siemano, z tej strony Pan Serek, dzisiaj sobie zagramy Fireball Control Kunga. Nie wiem, co to jest za tryb. Grałem sobie jedną rundę. No i nie chciałem, nie powiem wam, myślałem, że to jest jakieś lawa. No po prostu, że się podnosi lawa i no i jest takie, no jest taka nie naparzanka, tylko 1v1, że ma się jedno życie, a tam się ma, to jest naparzanka tak jakby. Czyli podsumuję, opowiem wam, na czym ten tryb polega, zagram sobie, podam swoją ocenę. Co się stało? Dobrze, wam to przytnę. Poczekajcie, jakiś budzik, poczekajcie, przepraszam, jak przez chwilę będę failował, muszę sobie ten, no ile ta pompa zadaje mało. Dzielę. Nie wiem, to się jakiś budzik u mnie, poczekajcie, muszę sobie zrobić. Ja pierdzielę, mi zabrał killa jeszcze, co nie? Przed odcinkiem szło mi lepiej, co nie? Totalnie mi szło lepiej. A teraz nie jestem w stanie żadnego killa zrobić, co nie? Muszę podjechać jakoś go. Na szybko, spamerskim sposobem. Tylko trzeba kogoś zawsze podjeżdżać. Dobrze? Już tak szybko zrobiłem level up. Myślałem, że mi pójdzie gorzej. Z tą ciężką... Poczekajcie. Dobrze. No nie, ja pierdzielę. No i już doszliśmy całkiem daleko. Jestem pierwszy. Jakim cudem? Dobrze. Dobrze. Sztosuwa. Mam już tą spamerską broń, która jest nie do pokonania. Tym trzeba już spamić. To Milanem, bo raczej wątpię, żebym coś zrobił z rewolwerka. Tylko trzeba kogoś na... No i ta pompa jest sztosuwa, co nie? No nie. Ja pierdzielę. Teraz...
No nie wiem, czy to należy do najlepszej broni, bo tak, ta... Będzie mi ciężko przejść. Jakby to była jakaś epicka, to by było sztosuba, co nie? Tylko tutaj trzeba już liczyć na... Bo oni mają... Myślałem, że już jest koniec. Dobrze. 10. Co, drugie miejsce mam aktualnie w tabeli. Czy jestem dobry nawet? Ja pierdzielę, zachciało mi się tak edytować, co nie? Zabrał mi killa, co nie? O, ty! Zabrał mi killa. No co tak mi ta wolno pompa strzela? Kurczę. A to z PM-a trzeba zrobić. Znam już swoją taktykę. Ale pech miałem. Dobrze, mam już jednego killa aktualnie. No co ktoś musi... Trzy na mnie. Już dużo osób już mi... Powiedziałem, że jestem drugi w tabeli, ja jestem ostatni w tabeli, co nie? Ja pierdzielę. Ja nie chcę być spamerem, ale chyba ktoś już do mnie tego zmusił. Odpuść! Mi każe ci mi... Ja pierdzielę. A! Ktoś tu przyszedł! Zastanawiam się kto. Zabierze mi killa. Co nie? Jeszcze nie trafiłem w niego. No ktoś mi musi zabierać killa. To trzeba trafić komuś jakiegoś heada z tego. To jest żart chyba jakiś, jak mnie zabije to... Kurwa. Mam pecha z tej broni. Przyznajmy się, powie... Ja pier...
Jak chcecie Fortnite'a i słyszeć więcej przekleństw, to zostawcie może łapkę w górę. I już widzicie, jak słabo jestem w tabeli. To jest problem. Nie jestem najgorszy w tabeli. Teraz 8 killów zrobić jesteśmy lub 10 i jesteśmy w domu. Ale ja głupi jestem. Ktoś może mnie nadejść z tyłu, tak? Dobrze? Kurczę. Już jestem i tak. Jakbym mu heada zrobił, to by była aż do suba, ale... Trudno, to tylko gra, tylko że ja się rage'uję, co nie? Totalnie. Kurczę. No jeszcze mi się nie chce. No ja pierdzielę. Co za pech. Kurde. No ja pierdzielę. I na pewno wchodzi. Teraz od kogoś pewnie dostanę, co nie? Totalnie. Uhu. I ta ciężka pompa to jest ten problem. Trzeba komuś dać heada, żeby mi... Ciężkiej pompy nie lubię, ona jest za słaba według. Dobrze? Tutaj będzie mi łatwiej. Ale mam aima słabego, co nie? O nie! To był mój błąd, że leczyłem się. Mogłem się za... To był mój błąd. Teoretycznie to był mój błąd. Że? Dobrze? Tym to ja nie mam z nim szans. 18.
Poczekajcie, zrobię cięcie, o ile mi się to nagrywa. Chciałbym wam teraz powiedzieć podsumowanie. Moja ocena to tego trybu 7,5 na 10, bo po prostu, bo ten tryb jest dla mnie 8 na 10 fajny, bo takie coś jak 1v1, no coś jak lubicie ciągle napierdzielać w naparzanki i wam się nie znudziły naparzanki, a lubicie takie naparzanki, to wam to polecam. A jak nie przepadacie za naparzankami lub jakimiś deathmatchami lub jak lubicie jakieś deathmatche, to wam polecam. A jak nie lubicie solo, jakieś turnieje, to nie. Nie, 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 bo to jest tylko trata czasu. A jak lubicie pograć kreatywnego, to też tak. To będzie na tyle. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję tam na dole, to będzie na tyle. Jo.